Pierwsza Księga Kronik, rozdział 21. Wtedy wystąpił szatan przeciwko Izraelowi, pobudziwszy Dawida do tego, aby policzył Izraelitów. Rzekł mianowicie Dawid do Joaba i do dowódców zbrojnego ludu: idźcie i policzcie Izraela od Berszeby aż do Dan i donieście mi, abym znał ich liczbę. Lecz Joab rzekł: niech pomnoży Pan lud stokrotnie w porównaniu z tym, ile go jest teraz. Lecz, panie mój, królu, czyż nie są oni wszyscy sługami mego pana? Po cóż pyta o to mój pan? Po co ma to być przewinieniem Izraela? Lecz słowo króla przeważyło wobec Joaba, więc Joab wyruszył i obszedł całego Izraela, po czym przybył do Jeruzalemu. I podał Joab Dawidowi wynik przeprowadzonego spisu ludności. Było mianowicie w całym Izraelu 1 100 000 mężczyzn zdatnych do walki orężnej, w Judzie zaś 470 000 mężczyzn zdatnych do walki orężnej. Lecz Lewitów i Beniaminitów nie doliczył do nich, gdyż rozkaz króla był dla Joaba ohydą. Za zło uchodziła też ta rzecz w oczach Pana, więc ugodził on Izraela. Wtedy rzekł Dawid do Boga: zgrzeszyłem bardzo, iż uczyniłem tę rzecz, lecz teraz oddal grzech twojego sługi, gdyż bardzo nierozsądnie postąpiłem. Potem przemówił Pan do Gada, jasnowidza Dawida, mówiąc: idź i przemów do Dawida tak. Tak mówi Pan, trzy rzeczy ci przedkładam, wybierz sobie jedną z nich, a ja ci ją spełnię. Udał się więc Gad do Dawida i rzekł do niego: tak mówi Pan, wybierz sobie albo 3 lata głodu, albo 3 miesiące tułaczki przed twoimi wrogami, a miecz twoich nieprzyjaciół dosięgnie cię, albo 3 dni miecza Pana nad tobą w postaci zarazy w kraju, kiedy anioł pański będzie szerzył zagładę w obrębie wszystkich granic Izraela. A teraz rozważ, co mam odpowiedzieć temu, który mnie posłał. Wtedy Dawid odpowiedział Gadowi: jestem w wielkiej rozterce, lecz niech dostanę się raczej w ręce Pana, gdyż bardzo wielkie jest jego miłosierdzie, lecz w ręce człowieka niechaj się nie dostanę. Zesłał tedy Pan na Izraela zarazę, od której padło z Izraela 70 000 mężów. I wysłał Bóg anioła do Jeruzalemu, aby w niej szerzył zagładę. Lecz gdy szerzył zagładę, wejrzał Pan i ulitował się nad nieszczęściem, rzekł więc do anioła szerzącego zagładę: dość na teraz, powstrzymaj swoją rękę. Anioł zaś stał wtedy przy klepisku Ornana, Jebuzejczyka. A gdy Dawid podniósł swoje oczy, ujrzał anioła pańskiego stojącego między ziemią a niebem, z mieczem wydobytym w jego ręce wyciągniętej nad Jeruzalem. I padli Dawid oraz starsi odziani w wory pokutne na swoje twarze.
Potem rzekł Dawid do Boga: czyż to nie ja nakazałem policzyć lud? To ja jestem tym, który zgrzeszył i popełnił tę wielką niegodziwość. A cóż uczyniły te owce? Panie, Boże mój, niechaj Twoja ręka dotknie mnie i dom mojego ojca, ale na Twój lud niechaj nie spada ta klęska. Wtedy anioł pański rzekł do Gada, aby oznajmił Dawidowi, że Dawid ma pójść i wznieść ołtarz dla Pana na klepisku Ornana Jebuzejczyka. Poszedł więc Dawid na słowo Gada, który ten wypowiedział w imieniu Pana. Ornan zaś, który właśnie młócił pszenicę, obejrzawszy się, zobaczył anioła, to też ukrył się wraz z czterema synami, którzy byli z nim. Gdy zaś Dawid przyszedł do Ornana, Ornan spojrzał i zobaczywszy Dawida, wyszedł z klepiska i oddał Dawidowi pokłon aż do ziemi. Po czym Dawid rzekł do Ornana: odsprzedaj mi całe to klepisko, a ja zbuduję na nim ołtarz dla Pana za pełną cenę jego wartości. Odsprzedaj mi je, a niech ustanie ta klęska wśród ludu. Wtedy Ornan odpowiedział Dawidowi: weź je sobie, a pan mój, król, niech uczyni z nim, co mu się podoba. Patrz, oto oddam woły na ofiarę całopalną, młockarnię na drwa, a pszenicę na ofiarę z pokarmów. Wszystko to daję. Lecz król Dawid odpowiedział Ornanowi: nie tak, lecz ja chcę kupić je za pełną cenę wartości. Tego zaś, co twoje, nie wezmę dla Pana, aby złożyć mu ofiarę całopalną za darmo. Zapłacił więc Dawid Ornanowi za to miejsce 600 sykli złotem. I zbudował tam Dawid ołtarz Panu, złożył ofiary całopalne i ofiary pojednania i wzywał Pana, a on go wysłuchał, zsyłając z nieba ogień na ołtarz całopalenia. Wtedy Pan nakazał aniołowi, aby schował swój miecz do pochwy. W tym czasie Dawid, widząc, że Pan wysłuchał go na klepisku Ornana, Jebuzejczyka, składał tam ofiary. Przybytek Pana zaś, który kazał sporządzić Mojżesz na pustyni z ołtarzem całopalenia, był w tym czasie na wzgórzu w Gibeonie, lecz Dawid nie mógł iść przedeń, aby pytać Boga o wyrocznie, gdyż lękał się miecza anioła pańskiego.